Minister Czarnek wie, że Mikołaj Kopernik wielkim Polakiem był. Co pan na to? Czy dziesiątego kwietnia powtórzy się mój ból jest lepszy niż twój? Jacek Kurski zostanie premierem polskiego rządu? Hmm. Dziecko poczęte z probówki nie jest istotą, tak twierdzi ksiądz Natanek. Pan Orłoś filozofuje oraz chwali szczepienia na Narodowym, chyba oszalał. O tym między innymi będzie tym razem w programie w telegraficznym skrócie, czyli subiektywnym, autorskim przeglądzie wydarzeń Macieja Orłosia. Tak, to subiektywny przegląd wydarzeń, a nie program informacyjny. Podkreślam to, bo do tematu wrócę na koniec programu. I jeszcze kilka spraw ala ogłoszenia parafialne, tyle że na początku mszy yy, programu, yy, a nie na końcu. Na YouTubie suby, czyli subskrypcje oraz dzwoneczki, a co tam, nie żałujmy sobie. Yy, Na Facebooku można zacząć mnie obserwować i jeszcze hasło i ty możesz zostać współproducentem programu w telegraficznym skrócie. Bardzo jestem zadowolony, że tak dużo osób znało hasło nie tylko prezes Makota z poprzedniego programu, bo to oznacza, że wiele osób ogląda W T S do końca. A teraz od początku. Czwartek, ósmego kwietnia, Maciej Orłoś, zaczynamy. A zaczynamy od genialnego planu rządu, dzięki któremu Polska zyska przewagę technologiczną nad resztą świata. Kolejne pomysły ministra Czarnka pozwalają jednoznacznie stwierdzić, że celem jego działalności jest umożliwienie Polakom podróży w czasie. Wszystko wskazuje bowiem na to, że nasz ulubiony członek Rady Ministrów ma ambicje, by cofnąć Polskę do średniowiecza. Ministerstwo Edukacji i Nauki pracuje nad wprowadzeniem w życie idei Narodowego Programu Kopernikańskiego. Cóż to takiego, zapytacie? No, Narodowy Program Kopernikański to instytucja naukowa, która ma faktycznie powielać to, czym się zajmuje Polska Akademia Nauk. Tylko po co, zapytacie słusznie, skoro Polską Akademię Nauk już mamy? Odpowiedź jest dziecinnie prosta. P A N jest instytucją autonomiczną od rządu i polityków, a Narodowy Program Kopernikański wraz z kolejnym planowanym tworem, czyli Szkołą Główną Mikołaja Kopernika, będzie nadzorowany przez premiera, a statut instytucji nada minister edukacji i nauki. Proste? Proste. Pochylmy się przy okazji nad Szkołą Główną Mikołaja Kopernika. W jej skład ma wejść sześć kolegów, yy, yy, co ja mówię, przepraszam, kolegiów, Boże. Zajmować się naukami prawnymi będzie w Lublinie, medycyną w Olsztynie, astronomią i naukami przyrodniczymi w Toruniu. W założeniu S G M K ma być uczelnią elitarną, ale w uznawanym powszechnie za miarodajny rankingu szkół wyższych magazynu Perspektywy widać wyraźnie, że żadne z tych miast nie jest wiodącym ośrodkiem naukowym w tych dziedzinach. Więc może nie chodzi o elitę naukowców w ogóle, tylko elitę naukowców związanych z prawicą. To takie moje luźne podejrzenie, nie ma co się nim jakoś specjalnie przejmować. Najważniejsze jednak, że będzie też kolegium filozofii i teologii. Gdzie? Niestety nie w Wadowicach, ale blisko, w Krakowie.
Premier Morawiecki obiecywał nam gospodarkę opartą na innowacjach, samochody elektryczne i tak dalej i tak dalej. Na szczęście minister Czarnek zlikwiduje lewacką naukę. Jak to zrobi? Myślę, że w prosty sposób. W Polsce nie będzie się opłacało zajmować projektami ideologicznie niesłusznymi. Namiastką tego rozwiązania jest wprowadzenie nowej punktacji czasopism naukowych. Chodzi o to, że naukowcy swoje osiągnięcia muszą publikować w czasopismach recenzowanych przez innych naukowców. Za takie publikacje otrzymuje się określoną przez ministra nauki liczbę punktów. Zgromadzone punkty pomagają w pięciu się po szczeblach kariery naukowej. No i minister Czarnek ostatnio bez konsultacji ze środowiskiem naukowym zwiększył punktację czasopism, w których może nie są publikowane ważne dla społeczeństwa czy prestiżowe z punktu widzenia nauki artykuły, ale za to poprawne ideologicznie. O szkodliwości Halloween, o życiorysie ciotki Jana Pawła drugiego i tak dalej. Wiele innych ciekawostek z tych czasopism możecie znaleźć na fanpage'u Instytut Teologiczny imienia Pustynnego Demona. Ostrzegam, że to jest lektura dla internautów o mocnych nerwach. Jeśli dodać do tego religię na maturze, wykreślanie praw zwierząt z podręczników, weryfikację listy lektur i inne pomysły Ministerstwa Edukacji tylko z ostatnich kilku miesięcy, to sami możecie się domyślić, w którą stronę zmierza kształcenie w naszym kraju. Na moje lewe oko w prawo i mocno do tyłu, a na moje prawe oko tak samo. Podczas gdy Przemysław Czarnek ponosi kolejną porażkę w pogoni za rozumem, Jarosław Kaczyński kontynuuje inną pogoń za króliczkiem. I oczywiście jest to pogoń, w której chodzi nie o to, by go złapać, ale by go gonić, by gonić go. Tym króliczkiem jest rzecz jasna Smoleńsk. W sobotę będziemy obchodzić jedenastą rocznicę tej tragedii, z której niestety coraz częściej słychać nieprzystojne kpiny. Nawet sam Jarosław Kaczyński robi sobie z tego tematu żarty. No bo jak inaczej wytłumaczyć fakt, że w wywiadzie dla Gazety Polskiej stwierdził, że nie ma pewności, czy uda się wyjaśnić przyczyny katastrofy. To chyba oznacza, że średnio wierzy swojemu partyjnemu koledze. Antoni Macierewicz twierdzi bowiem, że raport jego zespołu wyjaśniającego przyczyny katastrofy już jest gotowy i ukaże się w kwietniu. I to wraz z filmową wersją. To pewnie ta hollywoodzka produkcja, którą kiedyś zapowiadał premier Gliński, minister kultury. Podobno Macierewicza zagra laureat Oscara F. Murray Abraham. Hmm. Mam takie podejrzenie, że zamieszanie wokół katastrofy wiąże się nie tylko ze zbliżającą się rocznicą, ale też z tym, że śmierć dziewięćdziesięciu sześciu osób na pokładzie prezydenckiego Tupolewa ma tym razem posłużyć do przykrycia informacji o śmierci kilkuset osób dziennie w związku z epidemią COVID dziewiętnaście. Swoją drogą ciekaw jestem, jak tym razem będą wyglądały obchody. Przypominam, że w ubiegłym roku odbywały się pod hasłem Mój ból jest lepszy niż twój, bez poszanowania zasad ochrony przeciwepidemicznej wprowadzonych przez rząd Zjednoczonej Prawicy. Wtedy skończyło się bez mandatów i tym razem pewnie będzie podobnie, bo nawet symboliczny mandat w wysokości dwudziestu złotych wystawiony przez jakiegokolwiek funkcjonariusza policji skończyłby się zapewne nagłym zakończeniem służby. dwadzieścia złotych to mandat, jaki można dać księdzu za nieprzestrzeganie limitu osób w kościele. Skąd o tym wiem? Bo takie kary policja wymierzała w Wielkanoc. Na demonstracjach antyrządowych za takie przewinienia dostaje się pałą, ląduje na dołku i płaci maksymalny mandat albo karę od sanepidu. No i to się nazywa równość wobec prawa. Księża to wdzięczny temat do rozmów. Na przykład arcybiskup, przepraszam, już nie arcybiskup, przepraszam, wciąż jednak arcybiskup Sławoj Leszek Głódź, niezwykle surowo ukarany przez Watykan, tak surowo, że wyprowadzając się ze swojej rezydencji w Gdańsku nie mógł zabrać ze sobą prawdopodobnie do pałacu na Podlasiu swojej rodziny Danieli. Biedne zwierzęta, prezent dla arcybiskupa od myśliwych, trafiły do parafii w Wejherowie. Inny przykład, ksiądz Natanek. Yy, Nie, chyba już nie ksiądz. Nie, nie, no ksiądz w dalszym ciągu, który co prawda od dziesięciu lat jest zawieszony, czy jak to ładnie Kościół nazywa, suspendowany, więc nie może pełnić obowiązków księdza, ale jemu to wcale nie przeszkadza i je pełni. Ostatnio podczas kazania powiedział, że dzieci narodzone dzięki zapłodnieniu metodą in vitro nie są ludźmi. Ilu z was przeżyło dramat, kiedy usłyszało wyjaśnienie w naszych orędziach Pana Boga na temat dziesięciu przykazań, z których jasno wynikało, że dziecko poczęte z probówki poza Bogiem jest produktem, a nie bytem, nie istotą. Jest zwierzęciem, tak powiedział Natanek. Ksiądz Piotr Natanek jest doktorem nauk teologicznych i doktorem habilitowanym nauk humanistycznych, byłym wykładowcą Papieskiej Akademii Teologicznej, obecnie Uniwersytetu Papieskiego. Może by go tak do Ministerstwa Nauki przenieść, panie ministrze Czarnek. A co do wywodów Natanka, to oczywiście się myli, bo wszyscy jesteśmy zwierzętami gatunku homo sapiens, czyli człowiek myślący. Chociaż dla Natanka i jemu podobnych można by chyba pomyśleć nad jakąś inną nazwą. Hmm. W naszym zwierzęcym stadzie, jak napisał George Orwell, wszystkie zwierzęta są równe, ale niektóre są równiejsze. A najrówniejsze są te związane z PiSem. Do czego zmierzam? Oczywiście do Daniela Obajtka, bo czymże byłoby w telegraficznym skrócie bez Daniela Obajtka? Przy okazji, przepraszam, być może pomyśleliście o tym samym co ja. Otóż przed chwilą była mowa o Danielach arcybiskupa Głódzia, a teraz znowu Daniel. Ale ta zbieżność jest akurat całkiem przypadkowa. Strasznie to było głupie, panie Orłoś. Wracając do Daniela Obajtka, Gazeta Wyborcza dotarła do ciekawych informacji o jednej z jego współpracowniczek, Sylwii Sobolewskiej. Do dwa tysiące piętnastego roku była pracowniczką Inspekcji Pracy w Szczecinie, a kiedy Obajtek został Donem Orleone, dostała posadę dyrektora w koncernie i stanowiska w radach nadzorczych dwóch spółek kontrolowanych przez Orlen. Tak się przypadkiem składa, że pani Sylwia jest poza tym żoną bliskiego współpracownika Jarosława Kaczyńskiego, Krzysztofa Sobolewskiego. Prezes PiS był nawet na ich ślubie w dwa tysiące siedemnastym roku. Posadki od Obajtka Sylwia Sobolewska dostała już po zamążpójściu. Ja bym to odczytywał jako piękny prezent ślubny, taki od serca.
Przy okazji wydaje się, że pan Obajtek stracił jednak szansę na funkcję szefa rządu. Natomiast, nie wiem czy o tym słyszeliście, krążą pogłoski, że premierem ma zostać prezes, nie, nie, nie prezes PiS Jarosław Kaczyński, tylko prezes T V P Jacek Kurski. Kto zostałby wtedy prezesem T V P? Na ten temat pogłosek chyba jeszcze nie ma. Jeśli wam ktoś przychodzi do głowy, proszę, piszcie w komentarzach. Marek Suski, Przemysław Czarnek, Jarosław Jakimowicz, Danuta Holecka. Zresztą nie chcę podpowiadać, kombinujcie sami. Kilka dni temu zmarł Krzysztof Krawczyk, muzyk, wokalista, legenda polskiej piosenki. Kilka razy miałem okazję spotkać się z nim podczas różnych wydarzeń, na przykład na festiwalu w Sopocie, i mam oczywiście jak najlepsze wspomnienia z tych spotkań. Wbrew temu, co mówią niektórzy, Krzysztof Krawczyk doskonale znany był, jest również młodszym pokoleniom. Oto dowód.
Witam Państwa serdecznie. Dziś w dziale muzycznym wielki, wielki smutek, bo odszedł niesamowity człowiek, wielki artysta. Pewnie młodzi i tak nie znają, no ale już trudno. Zupełnie na poważnie dziś będzie, bo możemy tu sobie śmieszkować z Brzozowskiego czy z Dudy, bo jest z kogo i z czego. Ale tym razem nie jest mi absolutnie do śmiechu, bo odszedł wielki, wielki artysta. Jego Parostatek uważam za jeden z najsłodszych utworów, jakie znam, a Krzysztof Krawczyk nie był, a jest i zawsze będzie najsłodszym polskim artystą o niewiarygodnym wręcz głosie i dorobku.
Na zakończenie chciałbym Wam bardzo podziękować za komentarze, zarówno te pozytywne, jak i te krytyczne. Wśród tych pierwszych, czyli pozytywnych, często przewija się opinia, że w telegraficznym skrócie to świetny program informacyjny. Wśród tych drugich, że jestem stronniczy, nieobiektywny albo wybiórczo dobieram tematy. Może dla części z Was będzie to zaskoczenie, ale zgadzam się właśnie z tymi drugimi. No, nie bez powodu powtarzam prawie zawsze na początku programu, że to subiektywny przegląd wydarzeń, tak więc odnosi się do informacji, ale nie jest programem informacyjnym. To mój osobisty komentarz do naszej rzeczywistości. W dziennikarstwie pisanym pewnie nazwalibyśmy w telegraficznym skrócie felietonem. Nie udaję, że mówię wam jak jest. Mówię, co ja o tym wszystkim sądzę. Jeśli szukacie doniesień obiektywnych, bezstronnych, w których oddzielony jest komentarz od informacji, to powinniście tego szukać w prawdziwych serwisach informacyjnych, czyli na przykład w wiadomościach, w panoramie, faktach czy wydarzeniach. Oczywiście powiecie, że tam też ciężko o bezstronność. Owszem, Problem polega na tym, że w tamtych programach nikt na początku nie ostrzega widzów, że czeka ich subiektywnny przegląd wydarzeń. Uwaga, uwaga, uwaga! Wymieniłem przed chwilą jednym tchem wiadomości i fakty, ale <laughs> chodziło mi o pewien mechanizm. Nie, nie uważam, że fakty dorównują wiadomościom w kategoriach subiektywny przegląd czy narracja po linii partii politycznej. Coś wam zacytuję. Dziennikarz wykazuje należytą dbałość o wyraźne oddzielenie informacji od komentarza i opinii. To jest punkt z dokumentu o nazwie Zasady etyki dziennikarskiej w Telewizji Polskiej S A. A teraz zastanówcie się, który ze słynnych pasków w programach informacyjnych telewizji publicznej spełniał ten standard. Słyszeliście pewnie argumenty, że dzięki temu, że w mediach publicznych dokonana została tak zwana dobra zmiana, to ogół rynku medialnego stał się bardziej pluralistyczny, bo skoro część mediów przegina w jedną stronę, to druga powinna przeginać w drugą. A gdzie w tym wszystkim nasze prawo do informacji? A gdzie w tym wszystkim nasze prawo do rzetelnej, bezstronnej informacji w mediach publicznych? Informacji nie dość, że nie ma, to na dodatek jeszcze jej nawet zbytnio nie wymagamy. Programy i kanały informacyjne oceniamy coraz częściej nie przez pryzmat warsztatu dziennikarskiego, ale przez pryzmat tego, czy przedstawiane doniesienia pasują do naszego światopoglądu, czy nie. Niestety tak jest. Nie miejcie więc pretensji do mnie, że mówię wam, co myślę, ale do tych, którzy mówią wam, jak macie myśleć. A tak już całkiem na zakończenie, żeby nie było, że pan Orłoś zwariował i filozofuje, a poza tym jest skończonym lewakiem i wszystko, co mówi, jest na tak zwaną jedną nóżkę. Pochwalę organizację szczepień na Stadionie Narodowym. Byłem tam kilka dni temu w celu wiadomym, żeby się zaszczepić. Szedłem pełen obaw, gdyż były doniesienia o potwornym bałaganie. Najwyraźniej jednak wyciągnięto wnioski z popełnionych błędów. Wszystko przebiegło niezwykle sprawnie, organizacja wzorowa, no naprawdę, i mówię całkiem serio, żebyście nie pomyśleli przypadkiem, że to jest sarkazm. Całkiem serio mówię, że nawet Niemcy by tego lepiej nie zorganizowali. No nie, było miło, a on z tymi Niemcami. Co nas Niemcy obchodzą? Ale Niemcy słyną z dobrej organizacji, dlatego o tym mówię. A idź pan, panie Orłoś, znowu pan skwasił. Myślałem, że pan ma poukładane w głowie, a tu Niemcy. W Polsce jesteśmy. Ale ja miałem dobre intencje, chciałem pochwalić Polaków. A daj pan spokój, kończ pan ten program. Do widzenia, do niedzieli, cześć.